W pokoju jest bardzo zimno, choć grzejesz już długi czas? Podchodzisz do grzejnika i jego połowa jest zimna? Chcesz wezwać fachowca? Poczekaj, może da się to szybko naprawić. Cześć, z tej strony Filar, a dzisiaj pokażę Wam, jak szybko odpowietrzyć grzejnik. W filmie przedstawię to na trzech przykładach: grzejniku żeberkowym, grzejniku żeliwnym kaloryferze oraz grzejniku łazienkowym drabinkowym. Regularne odpowietrzanie pomaga zwiększyć efektywność ogrzewania i zmniejszyć rachunki. Zapraszam do oglądania. Najpierw najczęściej spotykany grzejnik żeberkowy. Do odpowietrzenia potrzebne jest nam tylko na przykład miseczka na wodę, śrubokręt płaski lub klucz, który dostajemy przy zakupie grzejnika oraz ściereczka do wytarcia ewentualnych kropli wody. Aby przystąpić do zadania, trzeba w pierwszej kolejności zlokalizować zawór odpowietrzający. Najczęściej znajduje się on w górnej, bocznej części grzejnika. Podkładamy miseczkę i w zależności co wybraliśmy, klucz czy śrubokręt, delikatnie go odkręcamy. Jeżeli grzejnik jest zapowietrzony, najpierw usłyszymy syk powietrza. Po chwili powinna zacząć lecieć woda. Czekamy chwilę, aż upewnimy się, że już leci sama woda i nie słychać wydobywającego się powietrza. Zakręcamy zawór. Gotowe. Grzejnik odpowietrzony. Analogicznie wygląda sprawa dla grzejnika łazienkowego drabinkowego. Zawór odpowietrzający znajduje się w górnej, bocznej części grzejnika. Teraz odpowietrzymy grzejnik żeliwny. Był on używany w starszych instalacjach. Tutaj musimy użyć śrubokręta płaskiego. Postępujemy analogicznie. Znajdujemy zawór odpowietrzający. Podkładamy miseczkę i czekamy, aż zacznie wydobywać się z niego tylko woda. Zakręcamy zawór i gotowe. Po odpowietrzeniu grzejników należy sprawdzić, czy ciśnienie w instalacji grzewczej nie spadło. Jeżeli tak, należy uzupełnić wodę zgodnie z instrukcją kotła. Grzejniki powinniśmy odpowietrzać, zaczynając od tych, które znajdują się jak najbliżej kotła grzewczego. Odpowietrzanie grzejników należy robić regularnie, szczególnie przed sezonem grzewczym. Jeżeli zawór odpowietrzający jest zablokowany albo cieknie, należy wezwać hydraulika. Dla starszych grzejników, szczególnie jak dawno nie zostały odpowietrzone, trzeba być bardziej uważnym i robić to delikatniej. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wyregulować zużycie wody w toalecie, co może wpłynąć na rachunki za wodę, to koniecznie obejrzyjcie ten odcinek. Zapraszam do subskrybowania kanału.